Witam z tej strony Merinos kropka p l. Dzisiaj honorowy gość, czyli nasz dowódca Piotrze. Piotrze?
No, do, dobry wieczór, witam, dzień dobry. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale
A teraz mamy... No, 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 to jest dobry wieczór. Teraz mamy akurat pół po północy, chwilę po północy. Jeszcze tutaj Wilczy z nami siedzi.
dwadzieścia minut.
Jest właśnie tutaj operatorem garażu naszego.
Ja witam.
Tak, tak, tak jest. I to jest, jakby to powiedzieć, jednorazowy prezent od Wilczego, więc życzymy tutaj jak najwięcej. Oby premka, to jest dwadzieścia pięć paczek.
Co?
Więc yy, ja bym proponował pojedynczo, ale to Piotrze może lepiej wybierz ty, jak wolisz. Po pięć czy pojedynczo?
Nie no, operator wybiera, ja tu, ja tu obserwuję, bardzo dziękuję Wilczemu oczywiście.
No dobra. To zaryzykujemy szczęściem takim, jakie ja miałem.
No to klikaj pan. Pierwsza nic.
Jakie nic.
siedem dni pro konta premium, panie. To już jest nieźle.
Nawet na dobre dni to wypadło.
pięćset golda.
A,
Na razie słabo.
Chociaż ten gold leci, no.
O, niebieskie, niebieskie, niebieskie.
Tak.
Patrz, czołg, czołg.
pewnie kamuflaż.
Czołg, czołg.
Ale śmieszne by było. Kamuflaż.
Kamuflaż na lodówkę.
Się śmiał.
Piotrze, wiesz co robisz.
Przecież
Wiesz co robić.
Może być, może być, może być.
najlepsze jest to, że wcześniej mówił o tym, e, że lodówka ma nowy model i gadaliście o kamuflażu.
Może być. <laughs> Ja.
Wiecie, zawsze coś.
O.
E, Słyszę to załamanie.
<laughs> Ja nie narzekam.
Czekaj, a już jest kamo, to też jest nieźle. E, póki pięć paczek i, i no, tragedii nie ma, dupy nie urywa.
Niebieska.
Nie no, chociaż się wzbogacę na to, no. To jest plus.
Dni konta premium jeden.
O, a, a nie.
Ale zlagawało.
Aż mi zlek... No.
pięćset, jeszcze osiemnaście pudełek.
Może...
Może, może.
Aż dziwne, że nawet niskich tierów nie ma.
No nie?
Ej, no ale to jest trochę przykre aż.
No kurde, Wilczemu to leciało jak porąbane. Ale premium chociaż idzie, premium, premium, zawsze coś. O, kurde.
Ej, no czemu nawet nie ma niskich tierów? Nie rozumiem.
Może nie być niskich tierów, ale dajcie premkę. O, siedem dni konta premium, bardzo dobrze.
Ale one mają chyba...
O, niebieskie, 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 patrz, to jest styl, to jest czołg, to jest czołg.
O.
Pewnie styl, styl.
Styl na Sheridana. <laughs> Piotrze, wiesz co robić.
Oj tak, ja w ogóle w tamtą stronę nie mam linii, ale co tam.
Ale, ale będziesz robił, bo masz kamień.
No, zawsze, zawsze styl. Jeszcze tysiąc dwieście.
Ale patrz, tysiąc dwieście pięćdziesiąt golda.
No, nie.
No to chociaż sypnęło.
O, patrz, niebieska druga.
O.
Czołg, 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 czołg.
No, jak to będzie styl, to się będę śmiał. Styl.
Styl na Lewandowskiego, to ci się przyda.
O, to mi się przyda, no, no, no.
Ja, ja pieprzę.
Nawet.
Styl na lewego ma. Nie, to mu się przyda, bo on lewego robi.
No, styl ładny, tylko szkoda, że, tylko
Tak, tak, nie jest, nie jest daleko.
Siedem konta premium.
szkoda, że, no, szkoda, że nie czołg.
Ile, ile tam jeszcze zostało?
Patrz, znowu nie trzy pod rząd, panowie, trzy pod rząd. Czołg. Czołg.
Nie.
Styl, jok sypie mu stylami na W Z. Ej, trzy style pod rząd.
W zasadzie to prawie
O.
Trzy style pod rząd.
cztery.
Ja jeszcze nie widziałem, żeby komuś tak trzy razy pod rząd walnęło.
No, to Piotrze się nie wyrobi z tymi liniami.
No, jeszcze W Z.
No.
Matyldę właśnie mówię, że nic niskiego nie sypie. Już myślałem, że niebieskie to byłoby cztery.
No.
O, patrz, masz niskie.
O.
Już masz dwa lolki.
Hmm.
Oj tak.
I kredytów będziesz miał, nie będziesz narzekał.
Kredytu też już ma. Tylko szkoda, że lecą style zamiast czołgu.
W końcu.
No ale styl to ci weszło.
Albo dużo. No i jaka jest czołg?
Tak, tak w ostatniej będzie.
Jeszcze sześć pudełek.
Coś czuję.
Nie.
Dając życie. Tutaj.
Albo nie.
No bo nie wiem.
Tak czy siak już na, już na czołg masz, żeby kupić, ale...
No, już na czołg jest.
No na zakupie.
No, hopy, czołgi. Nie.
Patrz, jeszcze zostały. Weź spauzuj, spauzuj.
No, gdyby nie te...
Znaczy do pudełek wróć.
No. <laughs> Czekaj.
Dobra, dobra. I otwórz, otwórz i wróć, otwórz i wróć trzy razy.
To mam...
<laughs> No to no co taki myk. Kung Fu Panda.
Dużo golda.
Eee.
Nie. Myślałem, że golda nie będzie.
pięćset golda.
I czołg.
Eee.
Ostatnio. No.
Tylko naprawił chociaż, no. Ale no nie było najgorzej. Nie było najgorzej. Ósemki nie ma. A pokaż ile statystyki.
Styki.
No. dziewięć tysięcy golda, Piotrze, masz i dwa miliony kredytów. I dwadzieścia sześć dni premium.
Patrz. Masz to, ale jeszcze nie, nie wiem, co będzie.
Może kupić C S pięćdziesiąt dwa lisy.
Nie wiem, możesz sobie wybrać, no bo został jeszcze tydzień, ta.
Nie, na C S-a to tylko dzisiaj.
Ale chodzi mi, że tydzień kalendarza.
A no to ci kalendarz, no tak. No dobra. No to kończymy. Dziękuję wszystkim za uwagę. To był <laughs> wynik Piotrze, może nie było ósemki, ale przynajmniej coś tam wyleciało.
Ale mów.
Ja tam nic nie mówię, bo jeszcze zacznę klnąć, a tu nie ma co robić patomateriału. Od tego jest pewien inny pan u nas, więc pozdrawiamy serdecznie.
Dokładnie. <laughs> Jemu trzeba zrobić osobną serię chyba.
<laughs>
Dobra, do, do usłyszenia.
Osobną playlistę trzeba mu zrobić na, na YouTube.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dobra, do usłyszenia. Cześć wszystkim.
Tak.